Gdy zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy, a oto zbliżył się trędowaty, upadł przed nim i prosił go.
Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł.
Chcę, bądź oczyszczony.
I natychmiast został oczyszczony z trądu. A Jezus rzekł do niego.
Uważaj, nie mów nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czymem zasmucił, albo w czym zawinił? Jam ciebie karmił manny rozkoszami, tyś mi odpłacił policzkowaniami. Jam ci ze skały dobył wodę zdrową, a tyś mnie poił goryczą żółciową. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czymem zasmucił, albo w czym zawinił?